Cześć, ja jestem Primax, to kolejny odcinek na moim kanale Kinosowe i w dzisiejszym odcinku będę grał w Brawl Stars razem z Palionem, który będzie rozkazywał mi, co mam robić. Jak widzicie, mam tutaj mój telefon i w tym momencie dzwonię do Paliona, spójrzcie. Dzwonię do Paliona w tym momencie na live'ie, znaczy na odcinku bardziej, patrzcie się na to, w tym momencie słucha. Cześć Palion, przywitaj się z widzami.
Palion znów się śmieje i znów się opiera o ścianę. Siema, widzowie.
Tak, dokładnie, jak mogliście słyszeć, Palion się przywitał i w dzisiejszym odcinku będzie on decydował o tym, co robię w Brawl Stars. Tak, właśnie jestem z nim na rozmowie i będzie on decydował o tym, co mam robić. Więc w tym momencie ja tutaj pójdę, jest w ogóle jakiś nowy tryb halloweenowy z tego, co ja widzę, patrzcie na to. Ładunek, zombie, rabunek, jakieś nowe halloweenowe tryby, bo Halloween już niedługo. Byłem trochę nieaktywny na kanale, wiem, ale teraz po tym odcinku będzie więcej filmów, od razu mówię. W ogóle jest jakieś dziwne coś tu w Brawl Stars, patrzcie na to. Jakieś nie wchodzić i tu można jumpscare'a dostać, jak się pospamuje. O, widzicie to? Jakiś dziwny Mortis. No ale dobra, my już będziemy się pytać Paliona o pierwszą rzecz. I pierwsze, co ja bym chciał się spytać, to was. Czy zostawicie łapkę w górę oraz subskrypcję pod tym filmem? Bardzo by mi było miło, gdyby tak, byście tak zrobili, ponieważ wbijamy 6000... Ile? 6200 subskrypcji, więc bardzo miło by mi było. I dobra, rzadkość malejącą i właśnie do rzadkości chcę się spytać tutaj Paliona. Hej Palion, powinienem zagrać z rzadkością rzadką, bardzo rzadką, epicką, mityczną czy legendarną? Wybierz którąś z nich.
Palion znów się śmieje i znów się opiera o ścianę, ha ha ha. Z rzadkością rzadką, co?
Okej, Palion wybrał rzadkość rzadką, więc mam zagrać rzadkim zadymiarzem. Więc w tym momencie zwijam na dół, na sam dół, bo tam są właśnie rzadcy zadymiarze. Kogo by tu wygrać? Popko, trochę za duże pucharki, nie chcę jakoś grać na wysokich. Colt, kolega mi go ma wbić, więc go zostawię jemu. Może taki, nie wiem, ból. Przypominam też, że gram na komputerze, więc nie będzie to łatwe. Dobra, to wiecie co, zagrajmy jakimś takim łatwym do opanowania zadymiarzem, więc będzie to ból. Wiecie co, mam spoko skina do bóla, tylko teraz na jakim trybie zagrać? Nie wiem, mam się znowu pytać Paliona, na czym mam zagrać? Dobra, zapytajmy się go może, czy mam zagrać na starcie solo, czy starcie duo, wiecie? Palion, mam zagrać na starcie solo, czy starcie w parze? Co myślisz? Odpowiedz.
Palion znów się śmieje. Po chwili opiera głowę o ścianę, ha ha ha, samodzielnie, czy w duecie.
No odpowiedz, samodzielnie czy w duecie? Ty wybierz. Debil.
Palion znów się śmieje i unika ramionami, ha ha ha. Czy rozegrać samodzielnie, czy w duecie? Skończyło się na tym, że samodzielnie to będzie lepiej.
Okej. Czyli Palion wybrał, że mam zagrać solo, więc dobra, gram solo i to w sumie dobrze, bo nie chciałbym komuś psuć gry, bo na komputerze nie za bardzo będę chyba ogarniał, więc dobra, gramy solo, zobaczymy, co z tego będzie. Podczas gry raczej nie będę się pytał o nic Paliona, no bo to byłoby trochę dziwne, ale mogę w sumie włączyć tutaj Paliona, żeby mi gadał obok, czemu by nie. Dobra Palion, w tym momencie gram rozgrywkę i błagam, oby była wygrana, mam nadzieję, że będzie wygrana.
Gram bólem, bo takiego postanowiłem zabrać. Już o to się ciebie nie pytałem. Dobra, mam tu skrzynki dwie od razu na sam start, jak możesz zobaczyć, więc je zbieram. Tak, będzie to nie taki długi odcinek, jest to w ogóle taki nietypowy odcinek, możecie napisać, czy wam się podoba. Tu już Pearl jest. Patrzcie, patrzcie, podjeżdżam, podjeżdżam, podjeżdżam.
PALION patrzy na ciebie przez chwilę, starając się zrozumieć, o co ci chodzi, ha, ha, ha.
O kur... Co mówi?
Mam dwie skrzynki i je zbieram.
Tak, dokładnie, PALION się to odezwał, ale patrzcie, tam mam jakąś Mandy i jakbym ją podjechał na blisko, to raczej bym ją zaprykolił, więc patrzcie się na to. Bum, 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 zawalona. Zabiłem Mandy. Co o tym myślisz, PALION, że zabiłem Mandy?
Oczywiście, gdyby dojechał bliżej, zrobiłby jej syfia z tego psikusa. Więc obejrzyj to. Bum, bum, bum. Bam! Zabiję Mendy.
Tak, właśnie zabiłem Mandy, ale tu mnie strasznie mysz denerwuje. Mo mnie strasznie denerwuje, czyli nowy zadymiarz, który nie tak dawno temu wyszedł. Czterech zadymiarzy, patrzcie. Tylko ja tu bardziej tak oram po bokach, bo nie mam za bardzo dużych szans. Chociaż mam 6 power cube'ów, ale jestem na blisko. Więc musiałbym jakoś sobie tutaj przejść. O, nie zaatakował mnie na szczęście. Czy oni się teamują? Teamują się! Co za śmietniki. Dobra, czas ich rozwalić. Ten 8-bit to jest jedyny prawdziwy zawodnik. Ja nie chcę zabijać tego 8-bita, wolę zabić tą Pam. Śmierdzącą grubą śrubę, bo ona nie zasługuje, żeby wygrać. Dobra, idziemy tu. Idziemy. I lecimy na grubą śrubę! O kur... Poniosłem porażkę, PALION. Weź, pociesz mnie jakoś, PALION. Dobra, nie udało mi się przebić przez tłuszcz grubej śruby, ale zobaczmy, co powie mi PALION, żeby mnie pocieszyć.
PALION patrzy na ciebie przez chwilę. Uśmiecha się lekko, po czym mówi ha, ha, ha. Mogę cię uszczęśliwić. Powiem ci coś przyjemnego, żebyś był szczęśliwy, a nie smutny.
Dobra, nie, PALION jest bardzo nieogarnięty. Co teraz powinniśmy zrobić? Bo zapytałem się Paliona, to może wybierzmy jakąś dwie kryterie, na przykład mityczny czy legendarny. O. Hej PALION, powinienem zagrać legendarnym zadymiarzem czy mitycznym zadymiarzem? Wybierz któregoś z nich. No i co powie?
PALION unika ramionami i się śmieje ha, ha, ha. Powinienem zagrać legendarnymi czy mitologicznymi zadymałami.
Aha, czyli dobra, chyba wybrał legendarnych, bo coś tam powiedział o legendarnych i coś tam dziwnego jeszcze powiedział, ale dobra, kim powinienem zagrać w tym momencie?
PALION znów się śmieje ha, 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 uhu.
Okej, zastanawiam się nad Kitem albo Spike'iem. Dobra, zapytajmy się Paliona. W takim wypadku pytam się Paliona. PALION, powinienem zagrać Kitem czy Spike'iem? Wybierz któregoś z nich.
Co ciebie natchnęło śledzić moją aktywność w internecie, ty śmieciu?
Co on gada?
PALION znów się śmieje i znów się opiera o ścianę ha, ha, ha. Spike czy Kit? Wybierz Spike'a lub Kita.
Rozumiem tym, że daje mi dowolny wybór, więc wiecie co, zabiorę chyba Kita, bo Kitem nie grałem, a to jest w sumie legendarny zadymiarz. W tym momencie może jakby zagram jeden z tych, zombie, rabunek czy ładunek.
Co by tutaj mógłbym zabrać? Dobra, wiecie co? Zombie rabunek zabieram, bo w to jeszcze nie grałem. Zabieramy to, lecę kitem. Nie wiem, czy kit jest dobry na tą mapę, tak szczerze, bo to jest chyba bardziej na daleki zasięg mapa. No ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Serio, sorry za Paliona dzisiaj, ale Palion jest dzisiaj dosyć mocno nieogarnięty. No, tak już wyszło, ale dobra. Gram kitem, mam Miko i Artura w składzie. <laughs> Mam na myśli kit, mam na myśli oczywiście Sprouta. On tam atakuje jego, ale ja idę tutaj na front. Nie wiem nawet, na czym za bardzo polega ten tryb. Nie wiem, na czym on polega, tak szczerze. Patrz, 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 patrz. No i zabity. Oczywiście przez Artura, bo Artur jest mocny. Ej, ale o co tu chodzi, bo ja nie wiem. Aha, musimy przenosić to. O, dobra, już rozumiem. Musimy to kradnąć z bazy. To kit jest dobry, bo patrzcie, ja to kradnę w tym momencie. O, i patrzcie się na to. Patrz, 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 patrz. Lecę kitem, lecę, lecę i BUM! No i zakończyłem mecz. Ej, dobra, to było bardzo łatwe. Szczerze, to jest taka zadyma rzucana? Coś dziwnego. Dobra, co myślisz o tym, Palion? Wygrałem. Wygrałem grę.
Palion znów się śmieje i znów się opiera o ścianę, ha ha ha. Odpowiem. Pogratuluję ci.
Okej, dziękuję bardzo. Palion mi pogratulował, więc...
Palion znów się śmieje, ha ha ha. Dobrze. Wszystko jasne.
O! Zrobiłem misję, patrzcie się, mam misję zrobioną. I tutaj Star Drop może wlecieć, ale nie wiem, czy na tym odcinku wleci jakiś Star Drop rzeczywiście. Nie no, coś wleci. Na pewno coś wleci. Dobra, teraz nawet może coś wlecieć. O, co to będzie? Uwaga, uwaga, Star Drop. I dobra, otwórzmy go razem z Palionem. Powiedzmy, żeby Palion powiedział jakieś życzenie i wtedy go otworzę. Palion, powiedz jakieś zaklęcie.
Chłopie, zamiast się tak kompromitować, radzę ci zacząć myć zęby i przestać się samookaleczać jak emo gimbus.
Dobra, to nie był Palion, ale otwieramy. No i nie, niestety. Przyniosło to kolor zielony jak Palion, no ale w ogóle ktoś mi się inny włączył, to nie był Palion. Dobra, jako że jestem naprawdę jedną wygraną od Stardropa, musimy w tym momencie jakiś tryb, jakiegoś zadymiarza wybrać znowu, którym Palion będzie mi kazał grał. Palion powinienem zagrać rzadkim zadymiarzem, bardzo rzadkim, epickim, mitycznym czy legendarnym.
Palion znów się śmieje, znów się opiera o ścianę, ha ha ha. Mitologiczny. Czy legenda. Wybijek, kogo mam zagratować?
Dobra, rozśmieszyło mnie to, jak powiedział mitologiczny, więc zagrałem jakimś mitycznym. Naprawdę Palion dzisiaj ma jakieś problemy, jak chodzi o odzywanie się. O, ale wiecie, kim ja zagram? Jak widzicie, wbiłem Melodię na 24 rangę, z czego jestem naprawdę dumny. Ale ja zagram Doge'em, bo to jest mój najnowszy zamierz, którego odblokowałem z tutaj właśnie tego Trophy Roada. Bardziej to drogi star. I patrzcie, teraz odblokowuję Chestera, ale zagram sobie właśnie Doge'em. I kogo? Może zagramy sobie ładunek, ja już to wcześniej grałem, więc zobaczmy właśnie na ładunek. Po tej grze będę miał Star Dropa i poprosimy tym razem Paliona, aby powiedział jakieś zaklęcie. A my już jesteśmy w grze i mamy Kenjiego i Bonnie, przy czym ta Bonnie jest dosyć niezła, co widzę tutaj po tym właśnie jej fejmie. I dobra, idziemy, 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 idziemy do przodu.
Niech ta Bonnie tego chroni, ja idę walczyć. Patrzcie się, bo ja jestem bardzo dobry, aby właśnie odbijać to. Widzicie to, widzicie? Mam nadzieję, że ta Bonnie to cały czas ładuje. O Jezus. Tak, dobra, ładuje, patrz. Bonnie od razu to pcha do przodu ten wózek, bo tak, na tym to polega, w to już grałem wcześniej. Raz. W tamten nie grałem, ale w ten grałem. Właśnie trzeba iść do przodu z tym wózkiem i iść do przodu i do przodu. Aż w końcu się dojdzie do mety. Dobra. Come with me, little swimmers. Dobra, Palion, może chcesz coś powiedzieć? Jakiś... Daj mi jakąś wskazówkę, jak powinienem wygrać i dopchać wagonik. Daj mi jakąś wskazówkę, jak powinienem pobić tych ludzi.
PALION znów się śmieje, ha, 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 daj mi jakiś trop.
Dobra, mówi coś, mówi.
Od tych ludzi. PALION znów się śmieje, ha, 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 powiedz mi, jak ich pokonać.
Dobra, wygrałem.
Daj mi jakiś trop.
Nie potrzebujecie już PALION, ja już dałem sobie radę właśnie w grze. No, dobra. Mam 4 killa aż naprawdę mocno. I dobra, idziemy. I teraz będę miał Stardropa. Naprawdę, PALION musi się wysilić. PALION, musisz się wysilić i dać jakąś mocną, ale to mocną, mocne zaklęcie.
PALION znów się śmieje, Bere znów się opiera o ścianę, ha, ha, ha. Debil. Debata debiutowa.
Okej, to było jego zaklęcie. Epic. Epika, 100 kredytów, patrzcie się na to, 100 kredytów do Chestera. No, cieszyłbym się, jakby wpadła legenda, no ale nie wiem, czy mogę na to liczyć.
PALION znów się śmieje, ha, ha, ha. Byłoby miło, gdyby legenda się pojawiła, ale nie wiem, czy mogę na to liczyć.
Tak właśnie, PALION tak samo myśli, no wiecie, no, w końcu razem myślimy. Ale patrzcie się, ja mam do kolejnej misji dosyć dużo.
PALION znów się śmieje, ha, ha, ha. Jebać pralkę.
Co ty mówisz? Dobra, ja go wyciszyłem w tym momencie, bo muszę coś powiedzieć. Brakuje mi dosyć dużo, jak widzicie, do następnej nagrody. Bardzo dużo. A są to gemy, więc nic takiego na odcinek. Więc mi się wydaje, że po prostu zagramy jeszcze jakąś arenę razem z Palionem. Tylko tym razem nie będę go wyciszał na grę i zobaczymy, co będzie mi odpowiadał. Okej, to nie może być. Teraz zapytajmy się Paliona, czy mam zagrać na niskich pucharach, czy wysokich. Wybierasz niskie puchary, czy wysokie puchary? Co wybierasz ty, PALION?
PALION znów się śmieje i znów się opiera o ścianę, ha, ha, ha. Czy mam zagrać na niskich pukawkach, czy wysokich pukawkach?
Odpowiedz. Którąś z tych odpowiedzi.
Powinieneś wybrać się do psychiatry. Jakie paliogimbusie, co to za słowa wykopowe wymyślasz?
Palion znów się śmieje, ha, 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 ha. Młodzieniec.
Co się dzieje? Dobra, wiecie co? Gram bez niego, wybieram wysokie pucharki, żeby było coś na odcinku mocnego, a nie żeby było nudno. Zabieram do tej gry Sandy. Będę grał Sandy. PALION, ty se tam możesz coś mówić w tle, mnie to nie obchodzi, jesteś głupi jak but. Dobra, gram jako Sandy, wybiorę starcie solo, ponieważ lubię solo. Więc lecimy na starciu solo.
PALION znów się śmieje, ha, ha, ha. Dobrze.
Dobra, PALION się ze mną zgadza. Nie wiem, on się chyba obraził na mnie, tak, że tak go zwyzywałem, no ale... No... Dobra, nieważne, po prostu grajmy. Mam dużo do załatwienia ludzi. Ja gram na komputerze.
PALION znów się śmieje, ha, ha, ha. Okej, nabija się ze mnie, nie wiem, być może mnie obraził.
Dobra, zabiłem Dynamike'a. Let's go, zabiłem Dynamike'a. Hej Palion, obraź jakoś Dynamike'a. Dynamike jest niefajny, prawda? Obraź go jakoś. Powiedz coś złego o Dynamike'u.
Palion znów się śmieje, ha, ha, ha. Idziemy, zabiłem Dynamika. Hej Palionerze, proszę, nie obrażaj Dynamika. Dynamike jest kiepski, prawda? Nie obrażaj go.
Aha.
Odpisz coś brzydkiego, oddaj na Majku.
Dobra, on mówi, żeby nie obrażał Dynamike'a, no ale według mnie ja powinienem. Ej, ale patrzcie, ja mam już 7, 8 cubów. Serio mega mocny wynik, tutaj gościu ma 0. Mógłbym go na luzie sobie rozwalić. Co nie? A ja gram na wysokich pucharkach.
Palion znów się śmieje, ha, ha, ha. Ok, mówi, że nie obrazi Dynamika, ale myślę, że powinienem. Hej, ale patrz, już mam 7 oczy pucharów, czyli bardzo dobry rezultat.
Dobra, nie żyję.
Tutaj facet ma 0, więc co za frajer.
Dobra, on mówi, że ludzie są frajerami, a że ja jestem mocny, no. To prawda, to prawda. Patrzcie się, został ty jedynie Rico. O Jezu. Patrz, mocny.
Palion znów się śmieje, ha, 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 prawda.
I nie dałem rady przez tego Paliona!
Patrz, tylko, o Jezu.
Nie celłem gadżetem, przez co przegrałem. Palion, przegrałem przez ciebie. Nie lubię cię, Palion. Już nigdy nie wystąpisz na moim kanale, nigdy. Nie lubię cię. I tyle z niego było.
Estes głupes.
Dobra, nie wiem, czemu on powtarza za mną, on chyba się bawi w jakieś gry, ale to by było już na tyle, tak, tego zwariowanego odcinka. Trochę mi kamerka spadła, więc muszę się trochę dać na dół. Jeśli wam się w jakiś sposób podobało, zostawcie łapkę w górę. Nie wiem, czy wam się podobało, mi się to nie za bardzo podobało, bo z nim się nie dało dogadać. Więc to. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku.
Palion znów się śmieje, ha, ha, ha. Do widzenia, palionerze.